It's over!
Sponsorem programu był operator sieci Plus, dostawca internetu 5G będącego w zasięgu 17 milionów Polaków.
Sponsorem programu był właściciel aplikacji pyszne.pl, serwisu do zamawiania jedzenia online.
APAP Migrena. Na ból głowy i migrenę.
Na program zaprasza jego sponsor, producent ekstraktów do pieczenia, dr Oetker.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Vigalex D3 plus K2 z witaminą D, wspierającą zdrowe kości i odporność.
Sponsorem programu jest Panasonic, producent suszarek i prostownic z technologią Nanoi.
Zbrodnie mrożące krew w żyłach.